that abuse, who covered it up, and what is being done to reach out to victims and their families worldwide, admit to those crimes, uh, to reach out to and listen to the victims, and to do whatever can be done so that justice is being brought about.
Tych, którzy je tuszowali oraz tych, których zadaniem jest dotarcie do ofiar i ich rodzin. Kościołowi katolickiemu na całym świecie bardzo trudno jest przyznać się do tych przestępstw, wyciągnąć rękę, wysłuchać ofiar i zrobić wszystko, co możliwe, aby reagować sprawiedliwie.
Part of that could be education as well.
Częścią tego może być również edukacja.
Um, and you said you mentioned that in the you mentioned that in the Institute you have this culture of education as something important to prevent abuse.
Wspomniał ojciec, że w instytucie panuje kultura edukacji jako coś ważnego, co trzeba wdrażać w życie. Czy jest coś, co można zrobić?
Is there anything that could be done?
A lot can be done, and a lot has been indicated by itself.
Wiele można zrobić, a i Kościół już wiele razy się wykazał w tym względzie.
In nineteen ninety-two, Saint Paul, John Paul the Second um, issued a document, Pastores Dabo Vobis, which indicates that human formation is the cornerstone of all other types of priestly formation, pastoral, intellectual, and spiritual.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku święty Jan Paweł drugi opublikował dokument Pastores Dabo Vobis, który stwierdza, że formacja ludzka jest kamieniem węgielnym wszystkich innych rodzajów formacji kapłańskiej, duszpasterskiej, intelektualnej i duchowej.
Uh, in twenty sixteen, the Dicastery for Clergy issued a guideline for priestly formation, initial formation and ongoing formation, in which they say we need to make sure that people who carry a risk of becoming, I can say confidently that in many places that what the Church urges and obliges to do is not implemented.
W dwa tysiące szesnastym roku Dykasteria do Spraw Duchowieństwa wydała wytyczne dotyczące zarówno początkowej, jak i stałej formacji kapłańskiej, podkreślając, że osoby zagrożone tym, że mogą stać się sprawcami nadużyć, powinny być eliminowane podczas selekcji. Mogę śmiało powiedzieć, że w wielu miejscach to, co Kościół zaleca i wymaga, nie jest wdrażane ani wprowadzane w życie.
We have spoken about many factors that uh, promote these cases of abuse or, or that make it easier for it to happen.
Mówiliśmy o wielu czynnikach, które promują przypadki nadużyć lub ułatwiają ich dopuszczenie się.
We've spoken about violence, poverty in Latin America, that's a big issue, big issue.
Mówiliśmy o przemocy, ubóstwie w Ameryce Łacińskiej. To ważna kwestia. Czy uważa ojciec, że taka faktycznie jest rzeczywistość?
Um, do you think that's a reality?
Safeguarding work of the Church cannot live only in a bubble where we say in our parish people feel safe and are safe, but when they go on the calle normal and in los barrios pobres, then the people uh, are threatened with death and, and all types of violence.
Ochrona bezbronnych osób w Kościele nie może istnieć w swoistej bańce. Tam, gdzie mówimy, w naszej parafii ludzie czują się bezpiecznie. Na zewnątrz, w najbiedniejszych dzielnicach, ludzie spotykają się z groźbami śmierci i wszelkiego rodzaju przemocą. Jeśli czujesz lub widzisz, że coś jest nie tak, zaufaj swojemu instynktowi i działaj.
Reach out to people you trust and you know, who know more than you about how to deal with such situations.
Skontaktuj się z osobami, którym ufasz i które mają większą wiedzę na temat postępowania w takich sytuacjach.
Uh, therefore, it is important that within the diocese and the religious communities we have persons who are trained well enough and can counsel and advise what is to do and to whom then to direct, for example, allegations or, let me say, perceptions, so that abuse that is going on or um, abuse that is about to happen is stopped immediately.
Ważne jest, aby diecezje i wspólnoty zakonne posiadały odpowiednio przeszkolone osoby, które mogą udzielać wskazówek, co robić i gdzie kierować skargi lub podejrzenia. Natychmiastowe działanie ma kluczowe znaczenie dla powstrzymania wszelkich nadużyć, które już mają miejsce lub mogą wystąpić.
I think this mission must be really close to heart for you too, because you've uh, taken this road and select to carry on this mission.
Myślę, że ta misja musi być naprawdę bliska ojca sercu. Dlaczego zdecydował się ojciec kontynuować to, co robi?
Victims have reached out to me, many from different parts of the world, of different types of abuse in different settings, church and not.
Ofiary z różnych części świata, po różnych rodzajach nadużyć i w różnych kontekstach prosiły mnie o pomoc, zarówno z Kościoła, jak i spoza niego.
And many, not all, but many have encouraged me to continue, even if they realize that it is taking a toll on me, on my community, on
Wiele z nich, choć nie wszystkie, zachęciło mnie do kontynuowania pracy, nawet jeśli widzą, jak bardzo odbija się to na mnie, mojej wspólnocie i na naszym instytucie.
Jedyną spośród cnót kardynalnych, która ma swoich urzędników, ministrów, ma swoje instytucje, to jest sprawiedliwość.
Wszyscy w jakiś sposób sobie zdają sprawę z tego, jak ważna jest sprawiedliwość. Z drugiej strony, jeżeli coś jest niesprawiedliwe, no to buntujemy się przeciw temu. Ktoś mówi, to jest niesprawiedliwe. Tak? Rozumiemy, że to jest złe. A więc jest ta sprawiedliwość bardzo dla nas ważna. No ale czym ona jest? Jak ją należy rozumieć? Najprostszą definicją sprawiedliwości jest oddawać każdemu to, co mu się należy. I właściwie na tym moglibyśmy skończyć. Tyle, że co to znaczy oddawać to, co się należy i co się komu należy? Jak to należy rozumieć? Myślę, że tutaj y, powinniśmy zastanowić się nad tym. Przede wszystkim cnota sprawiedliwości ma swoje dwa aspekty. Sprawiedliwość względem Pana Boga, i to nazwiemy pobożnością, i sprawiedliwość względem bliźniego. Bogu należy się co innego niż ludziom, którzy nas otaczają. Warto zaznaczyć, że oba te elementy, sprawiedliwość względem Boga i względem bliźniego, składają się na tę cnotę. Chociaż w takim potocznym rozumieniu yy, myślimy, że, że to dotyczy tylko innych ludzi, którzy nas otaczają. Ale tak nie jest. Nasza cywilizacja, a szczególnie nasza cywilizacja prawna, czerpie ze starożytnego Rzymu. I zwróćcie uwagę na to, że w starożytnym Rzymie, chociaż mówię tutaj o czasach jeszcze pogańskich, Rzymianie nie znali prawdziwego Boga, to rozumieli, że ta cnota sprawiedliwości ma te dwa aspekty. I Rzymianie pod wieloma względami byli społeczeństwem bardzo religijnym. Cesarz rzymski był jednocześnie Pontifex Maximus, czyli najwyższym kapłanem. I rozumiał, że ma jakieś swoje obowiązki względem bóstw, które były różnie przez Rzymian
E a Carlo si dispiacque moltissimo di non poterlo aiutare più.
Quello che mi ha più colpito in, in, nella lettura delle testimonianze su Carlo è questa sua piena disponibilità non solo all'ascolto di quello che Dio voleva da lui, ma era già, era già pronto, era già disponibile a dire va bene, qualunque cosa sia, io sono qua.
Carlo era come tutti i bambini, solo che aveva questa fede immensa.
Cioè era proprio una cosa che spiccava nonostante, diciamo, il suo lato bambino e il suo lato della fede potevano andare di pari passo, non è che uno nascondeva l'altro.
Se dovesse descrivere in poche parole la cosa che mi ha più colpito su di Carlo è stata la sua profonda fede e generosità. Non mi era mai capitato di vedere un bambino che partecipava tutti i giorni alla messa e che recitava il Santo Rosario con fedeltà quotidiana e che faceva l'adorazione eucaristica sempre.
Il pregare per lui era un colloquio, era un incontro con quel Gesù che, che sentiva vicino, ma era anche un modo per intercedere per gli altri, era anche un modo per, per aiutare gli altri, per fare della carità.
Preghiera è accorgerci che tutto quello che viviamo ci precede, ci accompagna e ha una sua destinazione.
Cioè io non mi ricordo mai che ha desiderato qualcosa, diceva io prego perché mi serve questa qualcosa, era più un pregare per, sia per se stesso, però anche per gli altri. Era una preghiera semplice, anche il suo, diciamo, viso era tranquillo, molto pacato, sereno.
A questo proposito mi ricordo bene che Carlo era molto in contatto con le Romite, con le suore di clausura su, nella periferia di Milano. E questa sua frequentazione de, delle contemplative lo portava a dire l'importanza che queste donne, questi uomini anche hanno nella Chiesa, perché diceva: se queste persone riescono veramente a svolgere sul serio la loro vocazione di contemplative, potranno aiutare anche molti altri che non pregano, che non conoscono nemmeno Dio, ma potranno attirare su di loro le grazie di Dio.
La preghiera, come ha detto molto bene Papa Benedetto sedicesimo, è il respiro dell'anima, e così come il respiro è formato da due tempi, così anche la preghiera. Il primo momento, il primo tempo è quello in cui assumiamo l'aria buona di Dio, l'aria carica di vita, della vita di Dio.
E il secondo tempo della preghiera è quello in cui restituiamo l'aria carica di anidride carbonica.
E nella preghiera, che ha bisogno di silenzio, ha bisogno di, di tanta, eh, di tanta perseveranza anche, eh, riscopriamo questo nostro essere creature. Nella preghiera abbiamo la possibilità di entrare concretamente eh, nello spazio, nello spazio di Dio.
Carlo diceva: io ho una meta, come tutti gli altri che nasciamo su questa terra, raggiungere il cielo, cioè l'incontro definitivo con Cristo dove saremo felici per sempre. Lui sapeva che la felicità qua sarebbe stata parziale, però credeva nella promessa di Cristo di una felicità piena futura. E diceva, per raggiungere questa meta, questo cammino, che non era nemmeno per lui, è stato semplice, non è per nessuno, c'aveva una bussola che era la parola di Dio. Questa bussola l'avrebbe condotto e l'avrebbe orientato nel quotidiano. La, la parola di Dio era per lui come un'ancora, era, bastava scorrere, sfogliarla, leggerla, che per lui vi trovava le risposte al momento.